Ja i ty, Kleo i Kukin, śpiewajmy dziś. To Kleo i Kukin. Bawmy się, śmiejmy się, chcę śmiać i bawić się przez cały dzień. Bawić się cały dzień, śmiać i bawić się przez cały dzień. Bawić się cały dzień. Oh, oh.
Jej, będziemy oglądać bajki. I konkurs wokalny. Wiecie przecież, jak uwielbiam śpiewać. Hej!
Najlepszy jest program dla majsterkowiczów. Może dzisiaj zrobią gigantyczny popcorn.
Czy zaczął się już program naukowy? Hej! Uważaj!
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 O! Ostrożnie, ostrożnie, ostrożnie! Uff.
Pomidor!
Nie!
Ale
Telewizor!
Jest zepsuty! Nie obejrzymy bajek.
ani programu naukowego. Nie byłeś ostrożny.
No tak, już wiem! Czas na zabawę! Szybko, pandziak! Ekran, kamera, mikrofon! Stworzymy własne programy! Panie i panowie, dobry wieczór. Telewizja Kleo przedstawia najlepszy program na świecie.
Zaśpiewaj też, jak fajnie dziś jest. Słuchać mojej pięknej piosenki. Ta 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 ta. Ta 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 ta.
Ach.
Dowiedzmy się, kto piecze najsmaczniejsze ciasta. 3, 2, 1, do dzieła! Koniec czasu! Kto okaże się najlepszy? Przepyszne!
Pyszne!
Doskonale!
Naprawdę smaczne.
No dalej, dalej. <laughs> Smakuje ci? To tort kwiatowy.
Mamy problemy techniczne. Zaraz wrócimy. Bycie prezenterką rządzi.
Zaczekajcie! Whee! Co oglądacie?
Program Kukina robi naprawdę bycze rzeczy.
<laughs> Ale artysta, ta telewizja jest dużo lepsza niż prawdziwa.
Co za świetny dzień! Stworzyliśmy własną telewizję i już wiem, kim chcę zostać, gdy dorosnę. Prezenterką!
Kolitas! Kolitas! Kolitas!
A! Basen, basen, basen!
Idziesz z nami popływać?
Basen jest naprawdę <gasps> Czy?
Możesz tu zostać, aż wydobrzejesz.
Chcecie iść na basen beze mnie? Wszystkie fajne rzeczy są na dworze. A, Kolitas hola.
No tak! Już wiem! Nie martw się, Kolitas. W domu też można się fajnie bawić. Będziemy mieć magiczne popołudnie.
Apciu!
A na razie musisz chyba wrócić do łóżka. Czas na zabawę! Szybko! Pandziak! Książka! Różdżka! Okulary! O! Była pełna kurzu. Magicznego kurzu. Jestem wielkim magikiem, Kleo. A ty będziesz moim asystentem, Kukinie. Jaką sztuczkę dziś zrobimy? Już wiem! Zmienisz kolor na różowy. Dobrze, to może zamienić cię w ropuchę. Żadna ci się nie podoba? Więc wybieram tę. Patrz uważnie. Ile palców widzisz? Przyjrzyj się. Jesteś pewien? Za pierwszym razem. Jestem świetnym magikiem. Nawet książka tak sądzi.
A.
Haha! Różdżka jest moja!
Cześć.
Kolitas?
Możesz już poczarować?
Jeszcze nie skończyliśmy sceny.
<laughs>
Ale za minutę będzie gotowa.
Magia.
Już dobrze, dobrze.
Zaczynamy, Coli! Ty to zrobiłeś? Zaczynajmy występ! Panie i panowie, dajcie się nam zaskoczyć wspaniałymi sztuczkami! Najpierw sprawię, że mój asystent Kukin zniknie. Nic z przodu, nic z tyłu. Tada! Tada!
<laughs>
Że jak? Mówiłam, że zniknie. Chodziło mi o sklonowanie mojego asystenta. Raz, dwa, trzy, cztery. O!
Myślę, że musisz dotknąć prawdziwego Kukina swoją różdżką.
Tada! Daj mi to! Jestem magikiem!
Brawo!
Bycie magikiem rządzi!
O! Czy to magia? Pokaż jeszcze, proszę! Magia jest taka...
Robią naprawdę magiczną magię.
Wow!
Jeszcze, jeszcze!
Jeszcze, jeszcze!
Gotowi na kolejny występ? Przedstawienie trwa! A najlepsze jest to, że już wiem, kim chcę zostać, gdy dorosnę. Magikiem!